Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Moi drodzy, obornik i wapno naraz. Nie wolno. Nie wolno dawać obornika, gdy było wapnowane, lub nie wolno dawać wapna, gdy było nawiezione obornikiem. No i udałem się do rolników z pytaniem, dlaczego? No nie wolno. No ale dlaczego nie wolno, drogi panie? No bo tak się nie robi. Jak wapnujesz, to obornika nie dajesz i odwrotnie. No dobrze, ale dlaczego? Bo się będzie gryzło. No dobrze, no to nie wiem, no. Będzie się gryzło. Będzie sobie obornik i będzie sobie wapno i one będą się gryzły. No to mnie nie satysfakcjonuje taka odpowiedź. Z tego, co wyczytałem, no to wapno przyspiesza rozkład materii organicznej. W przypadku obornika doprowadza to, że jest duża strata azotu, bo to się szybciej rozkłada. No dobra, ale jaki to ma wpływ na roślinę? No cóż, no pozostaje nam nic innego, jak po prostu to sprawdzić. Weźmiemy sobie, posadzimy pomidorka, któremu nasypiemy i obornik, i wapno w takich równomiernych tutaj dawkach, żeby to zaczęło się, że tak powiem, gryźć ze sobą. No jedyne, czego ja się obawiam, to, że to już przygotuję ziemię i będę mówił, to, że dojdzie do szybszego rozkładu tego obornika naszego wspaniałego i że ulotni się bardziej ten, że tak powiem, ten azot szybciej ulegnie rozkładowi i tak naprawdę tak szybko, że roślina nie zdąży go pobrać i go zabraknie po prostu, no to nie jest to najgorszą rzeczą, ale jedyne, czego się obawiam, to to, że jak to wejdzie w jakąś reakcję, to może być tam ciepło pod tą ziemią, pod tym wszystkim, to zacznie ze sobą pracować, jak doda się wody, tak, bo trzeba będzie podlać. No jedyne, czego się obawiam, że tam będzie gorąco. To tak samo jakbyśmy wrzucili świeżo skoszoną trawę pod pomidora, no to ona zacznie właśnie się rozkładać i jak wiecie, część z Was przynajmniej, jak wsypie się trawę do worka, to ten worek robi się cieplutki i wręcz ta trawa, jak się wsadzi rękę, może nawet poparzyć i obawiam się, że ewentualnie coś takiego może się zadziać i to może uszkodzić korzenie. No ale dobra. Wsypujemy. Czy to widać? Widać. Wsypujemy troszeczkę obornika. O. Jest wsypany. Wsypujemy troszkę tego wapna. Lekko to zasypiemy ziemią, żeby to przykryć. Teraz wsadzimy naszego delikwenta pomidorka. Mam nadzieję, że go nie uszkodzę.
O! Chciałem go głębiej dać, żeby to, no ale dobra, to będzie miał dotąd ziemi, spoko. I jeszcze. A może najpierw troszeczkę ziemi mu wsypiemy. I że dla szybszego efektu jeszcze tutaj po bokach dosypiemy tego obornika. Dosypniemy tego wapna. Ogólnie wiecie co, próbowałem się doszukać na obu tych opakowaniach, czy to na tym wapnie, czy to na tym oborniku, że jakichś przeciwwskazań do wspólnego stosowania nie znalazłem. Niestety nic nie znalazłem. Nie ma czegoś takiego tam. Także zaraz przejdziemy tutaj do podlewania. No i tak jak mówię, obawiam się tego, że to zacznie pracować i wytworzy się ciepło pod ziemią. I to będzie chyba najgorsze. A może okaże się, że roślinie się nic nie stanie i będzie wspaniale rosła. No to wszystko, na to wszystko będziemy niestety potrzebowali czasu, nie? Dziś na tą odpowiedź, na to pytanie nie padnie ode mnie na pewno, będziemy musieli poczekać. Także już w tym momencie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco, bo ten pomidorek, tak jak i różne testy, jakie przeprowadzam, na pewno zostanie pokazany w przyszłości, cóż się zadziało. Jeszcze tej ziemi tutaj damy. No na pewno to się nie stanie, że od razu, że ja podleję i zaraz zacznie nam tutaj gazować, dymić i tak dalej. No na to raczej nie liczmy. No i cóż, pozostaje podlać. Wziąłem jakieś wiaderko tutaj. Pozostaje to obficie podlać, jak to przy sadzeniu pomidora bywa. No i cóż, słuchajcie, no, każdy właśnie mówi, nie wapnuje się, gdy się daje obornik i odwrotnie, bo to źle gryzie się. No ale no cóż, ja muszę sprawdzić, bo samo takie mówienie przez osoby, które do końca nie są mi w stanie wytłumaczyć, co się tam będzie działo z tym obornikiem i z tym wapnem naraz, no to ja muszę to sam sprawdzić, no. A wy będziecie tego świadkami. No, elegancko trzeba podlać, żeby cała ziemia się pięknie nawilgotniła, żeby pomidorek posadzony sobie rozkorzeniał się i szukał i dostawał tego, co wyniknie z połączenia wapna z tym obornikiem granulowanym, żeby on na pewno Tego dostał. To, co się tam zadzieje między tymi dwoma nawozami. No i co, słuchajcie, no. Niestety, ale trzeba czekać, trzeba czasu. Ja sądzę, że no, jeżeli tam naprawdę zaczną się dziać straszne rzeczy, że to się zacznie gryźć, no to sądzę, że po tygodniu już będą efekty w postaci niedoborów przy tym pomidorku, tak, że tam coś się zadzieje złego w tej glebie. Jeśli zadzieje się coś dobrego dla niego, no to po prostu będzie rósł dalej. A jeżeli tak jak obawiam się tego, że może zacząć tam się robić cieplutko po prostu w środku, no to po prostu on na pewno niestety najzwyczajniej padnie. Jak piorun szczeli jego korzenie, bo zostaną jakby przypalone, że tak powiem, no to roślina nie ma prawa w ogóle rosnąć, bo nie będzie miała jak. No dobra, słuchajcie, jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie wiedzieć, cóż się tutaj wydarzy, no to zasubskrybujcie sobie mój kanał. Ja tak powiedziałem, na pewno jeszcze zrobię o nim odcinek, o tym pomidorku, gdyż no, ten test trzeba sprawdzić, tak? No przecież nie zostawię Was z tym, że posadziłem pomidorka, łamiąc wszelkie reguły i później tego nie pokażę. <laughs> Także tutaj możecie być pewni, że zobaczycie jeszcze, cóż tu się z nim będzie działo. Ja go jeszcze dokładnie popodlewam, żeby aż mi tutaj dołem z doniczki wyleciała woda. Niech tam się wszystko ładnie nasączy i niech się tam dzieje, co dziać ma się z tymi dwoma nawozami. Dobra, trzymajcie się, życzę Wam udanych, owocnych plonów. Cześć.